Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Na wstępie filmu standardowo przepraszam za paznokcie, za mój stan paznokci dopiero jutro idę je robić, więc musicie mi to jakoś wybaczyć, tym bardziej, że pewnie często będziecie widzieć paskudne ich przybliżenie. Ale nic. Zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców, jak już wiecie oczywiście po tytule, pielęgnacyjnych. Powiem Wam, że w ostatnich miesiącach chyba, bo to nie są chyba ulubieńcy miesiące, tak mi się zdaje, chyba dłużej, trafiło mi się kilka perełek. O niektórych już na pewno słyszeliście, ale z tego względu, że nie jestem tego pewna, pokażę Wam je po raz drugi, bo one się złożą w taką kompletną pielęgnację teraz moją, a jestem nią zachwycona, odpukać nie wiem gdzie, bo po prostu powiem Wam, że mm, nic się nie dzieje z moją cerą. Moja cera jest bardziej rozświetlona, moje zmarszczki są bardziej skorygowane, nie narzeka na nieprzyjaciół, tylko w tym okresie życia, wiecie, raz w miesiącu przed tymi dniami, przepraszam, nos mnie swędzi, zaczyna mnie wysypywać i to jest w takiej postaci, że jest jeden pryszcz albo dwa i koniec, nie jakiś wysyp, że nie mogłam sobie z niej poradzić. O, odkrycie po prostu wszechświata, że w końcu znalazłam pielęgnację dla siebie, więc zaczynamy. Ale przepraszam, muszę się znowu podrapać, więc to wytnę. Chyba jakieś włosy mi weszły do nosa. Okej, może te szczegóły nie są Wam potrzebne. Zaczynajmy od początku. Zacznijmy od początku od pielęgnacji mojej twarzy. Powiem Wam, że zachwycił mnie jeden produkt z babuszki Agafii. Po polsku tutaj nie mam nic kompletnie. Tak naprawdę jest to środek do demakijażu trzy w jednym, w takiej, takiej kremowej konsystencji. Jest konsystencji właśnie kremu, więc wiem, że nie każdemu to przypasuje. To się powinno normalnie używać na waciki, zmywać z twarzy. Dla mnie to jest coś jak takie gęste mleczko, ale ja takiej formy zmywania makijażu nie cierpię, więc postanowiłam wypróbować to w taki sposób, jak najbardziej lubię, czyli w formie takiej, jakbym używała żel do mycia twarzy. Czyli wyciskam na dłoń, rozprowadzam na dłoniach i rozprowadzam na całej twarzy. Słuchajcie, makijaż domywa po prostu rewelacyjnie. Później wystarczy umyć twarz wodą micelarną i jest cudownie. Od momentu, kiedy to stosuję, naprawdę nie mam podrażnionej skóry, nie mam skóry ściągniętej. Moja skóra jest mieszana i jest zachwycona z tego specyfiku, a był bardzo niedrogi, go kupowałam na jakiejś stronie internetowej. Teraz Wam nie powiem, bo nie pamiętam. Więc produkt ten wygląda tak. Ja oczywiście postaram się w opisie umieścić nazwę tego produktu, bo nie wiem, bo tak naprawdę nic tu nie ma po polsku. Więc poszukam, znajdę, umieszczę. Pierwszy hit. Kolejnymi hitami do twarzy będzie Woda różana i woda micelarna. Zacznijmy od wody różanej, której zapach uwielbiam. Oczywiście musicie lubić zapach róż, żebyście polubili tą wodę. Pachnie naprawdę różami. Cudownie odświeża skórę właśnie po wykonaniu tego demakijażu i później używam tego. Jak widzicie, mam tyle, jeszcze mam drugie opakowanie. Jest to tak w ogóle moje trzecie. Jest to woda różana, która pachnie przecudownie, działa fantastycznie na moją twarz, cudownie ją koi, goi i tak dalej. Jest to z Avon Natural Skin Care, więc zwróćcie na to uwagę, bo to naprawdę można kupić za jakieś śmieszne pieniądze. Ja chyba za pięć dziewięćdziesiąt kupiłam coś takiego. A drugą rzeczą, którą stosowałam trzy razy i już, i już stała się moim hitem z jednego względu. Zapach. I ja po prostu się czuję, jakbym się cytryną smarowała, a ja kocham to uczucie. I jest to Perfecta Beauty Skin Drink Multivitamina, orzeźwiająca woda micelarna do twarzy, oczu, ust. Ekstrakt ze świeżych cytrusów, witamina A, C, F, E. Cudowny ma skład, naprawdę polecam serdecznie, uwielbiam, uwielbiam ten zapach. Mimo że tam jest róża, tu cytrus, ja po prostu jakaś taka ostatnio zapachowa się zrobiłam. Kocham, kocham to orzeźwienie na twarzy, takie ukojenie, takie, taką energię. Naprawdę nie umiem tego opisać, bo stosowałam to tylko trzy razy, a jestem zachwycona, że musiało się tutaj to pojawić. Ja to kupiłam w Biedronce akurat. Kolejnym super hitem do twarzy dla mnie jest serum z Mincer, z firmy Mincer Pharma. Jest to witamina C, siedemdziesiąt miligramów na, miligramów na, na mililitr. Matko. I jest to taka skoncentrowana witamina C, witamina C tetra. Ja mam tutaj połowę opakowania. Jedyny minus, uważam, tego serum jest mało wydajne. Ja stosuję na noc jedną, jedną, z pięć kropel do kremu na noc, po prostu. Czuję, że moja twarz wypija to w, krem przy użyciu tego serum w sekundę. Czuję, że twarz jest taka rozświetlona, że naprawdę te zmarszczki są spłycone, chociaż ja wiem, że witamina C nie na to ma działać, ale przez to, że ona jest taka odżywiona i taka pełna blasku, wygląda młodziej i zdrowiej. O może dlatego ja jestem zachwycona i to jest do wszystkich typów cery. Polecam Wam serdecznie, to nie jest jakoś bardzo tanie, ale bardziej się opłaca kupywać przez internet niż w sklepie stacjonarnym, bo ja ponad sześćdziesiąt złotych widziałam, że to kosztuje w Rossmannie. A ja zapłaciłam chyba trzydzieści kilka, więc ja Wam serdecznie polecam. I krem, z którym mieszam tą witaminę C, krem, do którego będę wracać, tym bardziej, że teraz jedna z Was w prezencie wielkanocnym taką paczkę dostałam właśnie i otrzymałam ten krem. A z pewnością, gdybym go nie otrzymała, zamówiłabym, bo jest to cudowny krem z Avon A New Clinical Pro Plus A F trzydzieści trzy. Ja Wam powiem, że miałam kiedyś mm, bardzo podobny krem, tylko że w tubce i nie byłam z niego zadowolona, przynajmniej nie tak. Byłam, o, nie, że nie byłam, bo ja chyba ze wszystkich, powiem Wam, że chyba z serii Anew jestem ze wszystkich kremów zadowolona. Chyba nie było tak, że nie byłam. Tak, ale potem po prostu widzę naprawdę efekty. Jest to krem przeciwzmarszczkowy, jest to krem, mm, no tutaj po polsku znowu nic, profesjonalny korektor zmarszczek z molekułą, mówiłam Wam już to, A F trzydzieści trzy.
Musiałam przerwać, ale już jestem, więc tak jak mówię, krem Wam zdecydowanie polecam i opakowanie jest takie super ekskluzywne, taki korektor zmarszczek. No i teraz kolejny hit, hit od dawna, dla mnie nie ma lepszego kremu pod oczy, po prostu nie ma. Jest to krem taki podwójny Anew Clinical Infinite Lift, żel krem, żel na powiekę, krem pod oczy. Ja sobie po prostu tu nakładam i tu i później jadę okrężnym ruchem, wklepuję. Cudowny krem, dla mnie nie ma lepszego kremu. Podejrzewam, że mam to gdzieś w genach, dlatego że moja mama jest zachwycona kremami z Anew, z Avonu od lat, tylko zmienia po prostu, jeżeli chodzi o wiek, te kremy, plus trzydzieści pięć, plus czterdzieści, plus czterdzieści pięć, a i ja mam to samo. Jestem po prostu zachwycona, dla mnie nie ma lepszego kremu pod oczy niż właśnie ten taki mm, dwufazowy, czy jak to inaczej nazwać, krem pod oczy. Podwójny program liftingujący okolice oczu. Cudowny, cudowny. Dobra. Jeżeli dalej mówimy o twarzy, yy, o twarzy, więc zacznę od maseczek i różnych serów, chyba tak się to odmienia. I mamy tutaj taki hit, który mi poleciła Dorotka, u której robię właśnie paznokcie. Dziękuję Ci, słonko, serdecznie. Jest to z firmy Rival de Loop. Zapewnij sobie chwilę wspaniałego samopoczucia w domu. Koncentrat Rival de, Rival de Loop. Wellness o poranku, ekstrakt z marakui i papai pobudzają zmysły, pantenol zapewnia dobre, ekstrakt lotosu. Czyli mamy tak, mm, mamy tutaj ampułkę na dzień i ampułkę na noc. Więc zacznijmy od tego, że tutaj są takie dwie ampułki. Ja nie pamiętam kosztu tego, sześć, siedem złotych, coś takiego. Tak to wygląda, to są szklane pojemniczki, które tak jakby łamiemy. I mamy tutaj koncentrat na dzień, który jest do każdego typu skóry z ekstraktem z marakui. On ma dodawać nam energii i blasku, zgadzam się w stu procentach. I mamy na wieczór ukojenie do każdego typu, do każdego typu cery, ekstrakt z jaśminu i to ma, ja Wam powiem moje odczucia, może nie to, co ma zrobić. To cudownie faktycznie dodaje jakby energii skórze, widać, to jakby słońce weszło w skórę, a to faktycznie fantastycznie ukaja jakby tą skórę, cudownie ją nawilża. Dla mnie jest to cudowny zestaw, tak raz na tydzień, żeby sobie zapewnić takie spa domowe, bo mam uczucie naprawdę, jakbym była na jakimś zabiegu super, więc uważam, że powinnyście spróbować tego hitu z Rival de Loop. Mm, warto, naprawdę warto. Ja dziękuję Dorotce, że mi to poleciła. Kolejnym hitem, gdzie nie przypuszczałabym, że to będzie hit, dlatego że ja stosuję jedynie peelingi enzymatyczne. Jest to właśnie peeling nieenzymatyczny, orzeźwiający peeling do twarzy limonkowo-cytrusowy, z limonkowo-cytrusowym koktajlem egzotycznym z ziajki. I jest to taki peeling, który ma takie mini, mini drobineczki. Cudownie złuszcza tą skórę, naprawdę fantastyczny produkt. Szkoda, że tylko w takich saszetkach. Powiedzcie mi, czy to dostanę w pełnowymiarowym opakowaniu, bo jestem bardzo ciekawa. Kolejnym hitem jest maseczka, którą też nieraz Wam polecałam. Ja przemyślałam i zrobię dla Was osobny test tej maseczki, tylko niech moja trochę skóra znowu się zmęczy pracą, bo wtedy widać najlepszy efekt. Laser Extreme.
Ja nigdy nie czułam siły takiego liftingu, takiego napięcia, takiego, no cudownie, cudownie korygująca zmarszczki maseczka cera dojrzała. Ja tam, pff. Moja cera ma trzydzieści lat i uważam, że ta maseczka jest po prostu hitem. Jest to maseczka z firmy Bielenda. Jeżeli będziecie w Rossmannie lub w innej mm, drogerii, naprawdę sięgnijcie i jesteście w moim wieku lub wyżej. Cudowna, cudowna. Ok, i zostały mi trzy ostatnie hity. Ostatnim hitem, mm, ale mnie coś drapie w gardle, powiem Wam. Normalnie muszę się chyba czegoś napić, ale to za chwilę. Kolejnym mm, moim hitem jest znowu Babuszka Agafia, cudowny skład, serdecznie Wam polecam, naprawdę. I jest to krem do twarzy. Jest to krem do twarzy mm, z filtrami U V. Powiem Wam, że jest to coś cudownego, oczywiście po polsku nie mamy nic. Jak cudownie, yy, słuchajcie, skóra go tak fantastycznie wypija, nie zostawia żadnej tłustej powłoki, żadnej takiej, wiecie, warstwy, która uniemożliwia nam makijaż. Właśnie jest cudowną bazą pod makijaż, a jeszcze ma dodatkowo filtry, więc coś cudownego. Ja Wam serdecznie polecam ten krem. Oczywiście również postaram się znaleźć link do tego kremu. Kolejne dwie rzeczy będą do rzeczy do pielęgnacji, ale nie do twarzy, a raczej do ciała. Pierwsza jest to peeling do dłoni. I tak naprawdę jest to peeling do dłoni, który ja kupiłam w jakimś boksie, chyba Pretty Box, tak mi się wydaje. Z firmy Verana Hand Scrub. I mamy tutaj właśnie peeling do rąk. Czy mamy coś po polsku? Nie, nie mamy nic po polsku. Powiem Wam, że mamy tutaj peeling do rąk, który jest w stu procentach naturalny, stratatata, rozpuszczają się te drobinki, czyli chyba jest tu cukrowy, wygląda tak, ale ja Wam powiem, że stosuję go i do dłoni, i do stóp. I jest cudowny. Dłoń, stopy, z dłońmi nie mam problemu, są po prostu jak pupcia niemowlaka. Wystarczy teraz tylko krem, skarpetki i cudo. Naprawdę zwróćcie uwagę na ten peeling. Oczywiście ja jestem zwolenniczką peelingów robionych własnoręcznie, szczególnie peelingu kawowego. Oczywiście tiry pojechały, wszystko się zatrzęsło, ale jeżeli lubicie kupne peelingi, to ja Wam serdecznie polecam. Jeszcze zostawia taką skórę nawilżoną, cudowny. I ostatni hit będzie to żel pod prysznic. Znowu żadnego zdziwienia, dlatego że jest to Dove. Moim ulubionym żelem pod prysznic jest Dove, taki mm, z takimi leciutkimi, jak to nazwać? Sensitive chyba. Chyba tak, on pachnie po prostu jak mydło, albo jak właśnie balsam Dove. A to już mój drugi ulubieniec, z tego zapachu jeszcze nie miałam, jestem zachwycona. Jest to yy, cucumber, czyli mamy ogórek i green tea i zieloną herbatę. O właśnie, mój mąż tam tupie, domownicy rządzą. Kocham, po prostu kocham ten zapach, kocham ten zapach, uwielbiam ten żel pod prysznic, kocham żele pod prysznic Dove po prostu, a on nie jest słodki, jest taki znowu przyjemny, rześki.
Czysty. Kocham żele pod prysznic kremowe o zapachu czystości, więc hit. Hit. I to wszystko, kochani. To y, wszyscy moi ulubieńcy do pielęgnacji. Mam nadzieję, że coś Was tutaj y, skusiło. Piszcie mi, czy mieliście coś z tych rzeczy i czy było tak wielkim ulubieńcem jak u mnie. Ja Wam serdecznie dziękuję za filmik. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym. Pa!